Cześć dziewczyny! E, dzisiaj przychodzę do Was z kolejnym filmikiem. Będzie to projekt denko. Pierwszy projekt denko na moim kanale. E, udało mi się uzbierać troszeczkę rzeczy, żeby Wam pokazać i stwierdziłam, że będę pokazywała Wam takie krótsze, mniejsze projekty denko niż takie ogromne, półgodzinne. I nawet jest to dla mnie korzystniejsze, bo te siaty z tymi pustymi opakowaniami nie stoją, ludzie się mnie nie pytają, po co ja to w ogóle magazynuję. Mam wszystko w siatce, znaczy w torbie z, ze Stradivariusa. I może już przechodzę od razu, bo jednak troszeczkę tego jest. I tak będę po prostu, wiecie, wyciągała tak jak jest, bez grzebania, ponieważ ta torba strasznie szeleści. Teraz y, tak, pierwszą rzeczą, którą mam, jest to odżywcze masło do ciała, czekoladowa o Rozkosz Spa Energy. Słuchajcie, zapach tego masła, ono jest puściutkie, zapach tego masła jest obłędny, naprawdę nie pachnie taką sztuczną czekoladą, bo na przykład ym, peeling do ciała z Daxa, ten czekoladowy, tak, czekoladowy on jest, tak. On już nie pachnie taką czystą czekoladą, tylko właśnie takim, a to pachnie jak gorzka czekolada. Nie jak mleczna, tylko jak gorzka czekolada, czyli takim, takim prawdziwym kakałem czekoladą. Naprawdę super. On składu tu nie miał powalającego, ponieważ miał e, parafinę na drugim miejscu, ale co ja go kupiłam, pamiętam, miałam straszne, w ogóle pudełko troszeczkę podobne do e, Body Shopu, e, ale słuchajcie, miałam takiego doła, pamiętam wtedy. Wyszłam jakaś z uczelni taka przybita, zdołowana i było to masło otwarte jako tester i po prostu, mam nadzieję, że tego nie słyszałyście, e, po prostu ten zapach się unosił w całym sklepie. Ja go kupiłam, ja to masło kupiłam w naturze. Powiedziałam, że nie, nieważne jaki ono ma skład, ja muszę mieć ten zapach, ponieważ miałam takiego doła, że potrzebowałam czekolady i chociaż w, w kosmetykach. No, ale ogólnie nie polecam, bo, bo show nie było, nie nawilżało jakoś spektakularnie, no i miało parafinę, której ja już teraz w ogóle mówię stanowczo nie. Kolejną rzeczą, którą mam, to tutaj były e, trzy kule do kąpieli o zapachu miodu i mleka, e, caramel apple, czyli jakieś takie jabłko z karmelem i mango i, i, i peach, to jest brzoskwinia. No i naprawdę były świetne, one nie dawały piany. Słuchajcie, do, do tej pory mi to opakowanie pachnie, mimo że wszystkie te trzy kule były jeszcze zawinięte w folikę, więc naprawdę efekt e, zapachu, co do zapachu był super, bo pachniało w całej łazience, później jak otworzyłyśmy, otworzyłam drzwi, to w ogóle w całym mieszkaniu pachniało, więc super. Nie dawały piany, ale one, nie wiem, czy zawierają jakieś olejki nawilżające, bo świetnie nawilżały skórę. Więc yy, naprawdę było super. One mają też parafinę. Jezu kochana, wszędzie ta parafina. Mm, tak. No, no może to ta parafina dawała takie, takie złudne wrażenie. No ale ona jest tam gdzieś daleko na, na składzie, więc tam, no i to, to ma być tylko, wiecie, takie.
Przyjemne. E, dalej jest e, to odżywka do włosów z Biedronki Alice. Ona jest jeszcze w takiej starej wersji. E, one chyba teraz się zmieniły i wyglądają troszeczkę inaczej. Ona niby miała być do włosów suchych i zniszczonych. Słuchajcie, to był wielki, wielki bubel. Ja po prostu użyłam to raz jedyny na włosy. Włosy potem były okropne, po prostu suche, sianowate, nie do rozczesania. Ja w ogóle nie mam problemu z rozczesywaniem włosów. Wiadomo, że używam odżywki i ja później nie muszę niczym psikać włosów. Moje włosy się rozczesują bez problemu. A to po prostu je jeszcze bardziej splątało. I zużyłam to tylko i wyłącznie do golenia nóg. Jako zamiast pianki do golenia nóg. Męczyłam to bardzo długo, ale zmęczyłam do... O Jezu, woda poleciała. Do cna. Nie ma tam już nic, ale naprawdę nie polecam Wam tych odżywek. U niektórych słyszałam, że się sprawdzają, ale dla mnie to było wielkie, wielkie, że tak powiem. Był to bubel. <laughs> Może tak po prostu powiedzmy. Dalej mam e, Ziaja Nuno, tonik antybakteryjny, nowa technologia przeciw pryszczom. Myślę, że to jest znany produkt. Miałam chyba trzy czy cztery buteleczki pod rząd tego, tego toniku. Odstawiłam go już tylko i wyłącznie ze względu, bo mi się znudził, no ile można, ale naprawdę był świetny, bo nie wysuszał buzi, fajnie je nawilżał, nie powodował takiego wysypu pryszczy. Co jest ważne, on nie ma w składzie w ogóle alkoholu. Skład ma rewelacyjny, słuchajcie. Osoby z młodą, młodą cerą, mające problem, ale również osoby starsze. E, polecam Wam naprawdę, nie kierujmy się tym, że to jest tylko dla nastolatek produkt. Naprawdę jest świetny, ponieważ na pierwszym miejscu ma wodę, później ma glicerynę, no super, naprawdę ekstra. Później ma pantenol, no ekstra. Same takie na początek nawilżające i łagodzące składniki. Rzadko taki skład spotyka się w tonikach antybakteryjnych dla cery takiej młodej. E, później mamy jakieś tam ekstrakty. Ekstrakt z, z mięty, mm, alantoinę, alo, y, tak, alantoinę. Później y, wyciągi z, z migdałów. Mm, coś mi się wydaje, że miał tu kwas acetylosalicylowy, ale nie wiem, y, czy, czy, czy dobrze kojarzę. Ale ma też kwasy właśnie. Mm, I dopiero tam pod koniec ma jakieś tam gorsze rzeczy, takie, takie niefajne, ale to daleko, daleko w składzie. Początek składu jest naprawdę świetny, więc polecam Wam. On w ogóle nie podrażnia, nie szczypie. Mogłam oczy sobie też przetrzeć nieraz i, i było wszystko super, także polecam. Dla młodej cery super, bo działa. Ładnie tak zmniejsza te, te wypryski, a, a w ogóle nie przesusza i nie działa źle na skórę po prostu. Dalej mam Marion, kąpiel odbudowująca do włosów. To jest ta taka podróba tego z Yves Rocher, e, produktu malinowego do włosów i on malinami dla mnie w ogóle nie pachniał, ale pachniał pięknie i używałam go tylko i wyłącznie za zapach, ale po, po kilku tam użyciach widać było już efekty, że te włosy są, no wiadomo, on, ja nie widzę, żeby on mi zregenerował te włosy i tak dalej, ale włosy pięknie po nim się błyszczały i pięknie pachniały. Moje włosy dosyć długo utrzymują zapach i ten był boski, taki słodki, fajny, malinowy nie jest, ale jest bardzo ładny. Więc no, jakieś tam działanie takie, że, że po prostu nabłyszczał te włosy, one się łatwiej rozczesywały też. Więc y, Ja pewnie go jeszcze kiedyś odkupię, może latem, gdzie nie używa się tylu perfum, tylko żeby te włosy, wiecie, same z siebie po prostu pachniały, to pewnie go latem odkupię, bo to jest wydatek rzędu siedmiu gro-, <laughs> siedmiu groszy, siedmiu złotych. E, dalej mam e, płyn do demakijażu oczu i twarzy, A A, pielęgnacja młodości, osiemnaście plus. On był na jakiejś wielkiej, wielkiej promocji, dlatego go kupiłam. Nie kierowałam się tym osiemnaście i tak dalej, chociaż osiemnaście plus dawno, dawno temu było. I on pachnieć nie pachnie. Był bardzo fajny, wiecie co, czasami miał problem ze zmyciem makijażu, to nie był ideał, to jest A A, taki złoty był i on o wiele lepiej zmy-, zmywał makijaż, ale, ale ten był ok, nie, nie ma tutaj jakichś wielkich świństw w składzie, jest w miarę ok, nie wysuszał, nie podrażniał moich oczu, ja mam bardzo wrażliwe oczy, bardzo łatwo powstają mi alergie i bardzo często po mleczkach do demakijażu mam, nieważne jakiej firmy, po mleczkach do demakijażu mam alergię pod oczami i to takie naprawdę straszne alergie, że, że wysypki i tak dalej, nie to, że tylko mam czerwone oczy, tylko wysypki. Potem mi się nic nie stało, raczej po płynach micelarnych mi się nic nie dzieje, nie dzieje, ale niektóre szczypią. Ten fajnie nawilżał. Nie szczypał mnie w ogóle w oczy, nawet jak się dostał, więc, więc spoko. Te, te, ja bardzo lubię w ogóle płyny do demakijażu z A A, ponieważ one mnie nie szczypią. Dalej mam maseczkę, ja Wam ją pokazywałam chyba w zakupach. To była aloesowa maseczka, piętnaście mililitrów. Ja ją kupiłam w Hebe na promocji, ona miała być kojąca, nawilżająca z aloesem. Miała bardzo fajną konsystencję, takiej, z takimi jakby galaretkami w środku. Ale wiecie co, jakoś tak nic mi nie urwało. Na, używałam ją dwa razy w tygodniu, ona starczyła mi na cztery użycia, bo to jest aż piętnaście mililitrów, naprawdę była duża. Starczyła mi na cztery użycia, trzymałam ją tyle, ile trzeba. Nie zauważyłam efektów. Jak dla mnie maseczka na przykład z Ziai, ta nawilżająca, jest o wiele lepsza niż ta, więc tutaj efektów nie widziałam. Dalej mam krem do rąk, cztery pory roku, glicerynowy, nawilżający, ochronny i on miał zapach czekolady i pomarańczy. I słuchajcie, ten zapach, no po prostu jak jakieś ciastka, jak delicje pomarańczowe to pachniało. No po prostu ekstra. Wszyscy jak się smarowałam tym, to wszystkie dziewczyny chciały też posmarować dłonie na uczelni czy gdzieś, bo naprawdę przepięknie pachniał i bardzo fajnie nawilżał. On w składzie ma glicerynę, parafinę, ale jak mówiłam, parafina do rąk jest ok. Parafinę do rąk też używam, więc używałam go zimą, więc tym bardziej parafina była spoko. Miałam go zawsze w torebce. Duża pojemność, niska cena, ekstra polecam Wam kremy w ogóle te z czterech pór roku, glicerynę zawierają, więc, więc super. Dalej mam mgiełkę ochronną z Mariona do włosów, yy, chroniąca przed wysoką temperaturą. Też yy, podobał mi się zapach tej mgiełki. Nie umiem Wam go określić, jaki to jest dokładnie zapach, ale włosy fajnie po nim pachniały. Były po tym prostowaniu, czy ja włosy w ogóle rzadko prostuję, ale jak już prostowałam, czy tam po suszeniu, włosy były takie fajne, właśnie błyszczące, takie gładsze. Nie, nie wiem, czy chroni przed wysoką temperaturą, no, nie wiem, tego jakoś no, nie udało mi się zauważyć jakiejś zmiany i tak dalej, ale ogólnie produkt spoko, fajnie nabłyszczał te włosy, one były takie nabłyszczone, ale przy tym nie przeciążał, nie obciążał i, i, i bardzo fajnie i ładnie pachniał.
Dalej mam suchy szampon z Isany. I słuchajcie, to jest wielki bubel. Ja wiem, że wiele dziewczyn go kocha, wiele dziewczyn go poleca, ale dla mnie jest to bubel. Jest tani, okej, w promocji to już jest w ogóle cud, miód i orzeszki ta cena, ale słuchajcie, on w ogóle tutaj tak strasznie mi takie zacieki porobił yy, i strasznie bielił włosy. No ale dobrze, mam jasne włosy, okej, dało się to przeżyć, bo większość szamponów bieli. Ale dodatkowo on pozostawił je tak matowe, że no po prostu to wyglądało, jakby te włosy były jeszcze bardziej brudne przed, niż, prze, niż po umyciu. Niż przed w ogóle zastosowaniem go, więc to już dla mnie było straszne. I kolejnym rzeczą, którą ja zastosowałam ten szampon, no może te włosy niby tam troszeczkę nic, ale on, miałam wcześniej z Rossmanna taki niebieski, z Forte czy coś takiego, ja nie pamiętam. I on, słuchajcie, te włosy mi unosił, miałam po prostu tak włosy, super ekstra uniesione, ten nie unosił praktycznie w ogóle moich włosów, w ogóle. Więc totalne dno i najgorszym, co, co mi zrobił, to no dobra, bielił, bielił. Były matowe, dało się jakoś to przeżyć i z ten. E, nie unosił, no tu już większy minus, no ale jeszcze dałam, dałam radę to przeżyć, trochę natapirowałam, było okej. Ale największym jego minusem było to, że spowodował u mnie straszny łupież. I najpierw ja, ja czasem mam tak, że mi się pojawia ze stresu łupież. Właśnie używając go też miałam taki dosyć ciężki okres, e, gdzie, gdzie miałam tego stresu dużo i myślałam, że to przez to. I odstawiłam i później odstawiłam ten szampon, bo, bo miałam, więcej siedziałam w domu, nie musiałam, nie miałam potrzeby w ogóle używania suchego szamponu. Łupież zniknął, tak? No i ten szampon stał i ja w ogóle nie pomyślałam, że to przez niego. Później, później znowu szybki tryb życia, wiadomo, czasami trzeba ten. Ja go używam, łupież jest znowu, mówię, halo, o co chodzi? Odstawiłam go, odstawiłam go, łupież zniknął. I wiem, że na sto procent odkąd on mi się skończył, przestałam go używać, nie miałam w ogóle problemu z łupieżem, więc na sto procent jest to wina jego, więc yy, ja nie polecam, chociaż wiem, że dziewczynom się sprawdza, ja go więcej na pewno nie kupię. Dalej mam maseczkę e, z Lirene, enzymatyczny peeling, e, złuszcza naskórek i oczyszcza. I słuchajcie, ja, ja nie zauważyłam nic. Ja to stosowałam, to było takie tłuste strasznie. I też ma taki skład, no taki se, też bym powiedziała, bez szału. Więc ogólnie nie polecam. No nie, ja nie zauważyłam żadnego efektu, więc po co wydawać pieniądze na coś, co, co nie daje efektu. I dalej mam e, próbkę kremu Ireny Eris Hydrogenic, krem nawilżający na dzień S P F piętnaście. Ja tą próbeczkę dostałam w Douglasie, no wiadomo, to jest jedna próbka, ale słuchajcie, starczyła, to jest piętnaście mil-, półtora mililitra. Starczyło mi na cztery aż użycia, ja go używałam na noc, ponieważ ja na dzień troszeczkę boję się używać kremów, których nie mam sprawdzonych, ponieważ nie wiem, czy moja skóra się będzie po nich świeciła, czy nie. Więc raczej takie, takie rzeczy używam na noc, żeby sobie przetestować jeden, dwa, trzy razy, jak mi się tam po kilku razach mam więcej i mi się po kilku razach na noc sprawdza, więc później na noc używam, ale na dzień używam, ale tego nie używam. I wiecie co, naprawdę po czterech razach zauważyłam zmianę, zmianę nawilżenia mojej skóry. Ta skóra była bardziej miękka. Wiem, że to takie absurdalne po czterech, więc nie wyrażam w ogóle opinii na jego temat. Nie zapchał mnie ani nic, naprawdę fajny. No nie powiem, że go odkupię, bo pewnie cena jest wysoka, a miałam tylko jedną próbkę, więc no nie jestem w stanie nic tu powiedzieć, ale patrzę teraz w skład, że jest fajny, bo na pierwszym miejscu jest woda, później gliceryna, więc super nawilżenie. Później też są bardzo fajne składniki, no trochę, trochę jest też silikonów, ale mm, olej ryżowy. No, no fajny skład, naprawdę fajny skład w miarę. Więc nie wiem, może poproście o więcej próbek, jak też chcecie przetestować, albo weźcie sobie w Douglasie próbkę do przetestowania. O, już mi się kończy, będziemy na końcu mia- mieli kolorówkę. Dalej mam pastę do zębów Max White One Colgate. I to jest pasta Active. Słuchajcie, bardzo lubię te pasty w ogóle z, z Colgate i widzę po nich różnicę. Naprawdę one są dosyć drogie, ale w promocji można dostać za niecałe dziesięć złotych, czy nawet ja ją dorwałam tą za sześć złotych, więc też fajnie. I naprawdę po tych pastach, po jako jed-, znaczy te pasty jako jedne z niewielu dają mi efekt wybielonych zębów. Widzę różnicę w wybieleniu, bo Blend-a-med dla mnie to jest w ogóle klapa i porażka, one się nazywają wybielające i dużo kosztują, a nic nie robią. A ta naprawdę robi, działa, ma do tego fajny smak, nie jest taka ostra, ja nie lubię ostrych past ani płynów do płukania, więc ta jest świetna i polecam Wam te pasty. Naprawdę one dają efekt, a przy tym nie powodują nadwrażliwości. I mam trzy ostatnie rzeczy z kolorówki. I pierwszy to jest korektor z Essence Stay All Day Concealer w kolorze... Nie mam, ale on był chyba w tym naj... Tak, on był w tym najjaśniejszym kolorze chyba. No i tu no już się nic nie da wydziabać i on zaczął tak inaczej, znaczy może nie to, że dziwnie, ale zaczął inaczej pachnieć ni, niż, yy, niż pachniał na początku. To już naprawdę, i on już się taki suchy stał, więc yy, już to za dobrze nie wyglądało. O, no coś tu jeszcze niby jest, ale ja użyłam korektoru pod oczy, on już pod oczami dobrze nie wyglądał i tam już naprawdę takie resztuchny, resztuchny były, tu już widać takie prześwity, że aż tam na dwa trzy użycia. A w tym czasie był też w Biedronce ten, który sobie kupiłam korektor i po prostu stwierdziłam, że ten już ląduje do kosza i kupiłam tamten. I dalej mam e, tusz z Avonu Super podkręcająca maskara. Ona ma taką szczoteczkę. E, I tak, ja ten tusz wyrzucam, bo nawet nie chcę go nikomu oddać, bo ten tusz nie robi nic. Kompletnie. Ja go użyłam, no dawałam mu kilka razy szansę, nie powiem, bo dawałam mu raz. Ja go kupiłam za niecałe osiem złotych z tego takiego, z tej oferty takiej netto od koleżanki. Więc stwierdziłam, że no co taka cena, to wypróbujemy. Tak, ja ogólnie tuszami z Avonu jestem dosyć zadowolona. Oni mają też dosyć dobre tusze, ale to, słuchajcie, to jest klapa. On po prostu... Ja mam y, rzęsy długie, ale bardzo cienkie. Więc ja nie wymagam jakiegoś wydłużenia, tylko bardziej pogrubienia i ten rzęs mi, ten tusz dawał mi tylko po prostu kolor i to też taki kolor, że musiałabym nałożyć trzy warstwy, żeby było widać, że mam jakieś rzęsy, bo ja mam naturalnie bardzo jasne rzęsy. W ogóle mam bardzo jasną oprawę oczu naturalnie, więc on nie robił nic, więc go wywalam, bo go używać na sto procent nie będę nawet na co dzień, bo ja na co dzień jak nie muszę, to nie używam nic, żeby tych rzęs nie męczyć, a nie, nie, nie takie coś. I ostatnim produktem jest to tusz One by One z Maybelline Volume. I on był...
On, to nie jest ta Extra Black, to jest normalna, normalna ta formuła. I szczoteczka jest taka, myślę, że to jest tusz bardzo znany, ja go bardzo lubię, to jest moje trzecie opakowanie. Teraz zmieniłam, ponieważ dostałam nowy, kupiłam sobie jeszcze jeden z Essence, ale na pewno do niego wrócę. To jest na, na sto procent do niego wrócę, bo daje piękny efekt, pogrubia, jeszcze dodatkowo wydłuża moje rzęsy, więc ja mam, po nim mam rzęsy jak sztuczne, po prostu jakbym sobie dokleiła rzęsy. Po jednej warstwie wygląda dla mnie to ok, także na uczelnię tak, tak chodzę. Zazwyczaj nakładałam dwie, żeby to, dwie warstwy to już są w ogóle super i trzy zdarzało mi się rzadko nałożyć, bo ja lubię bardzo wytuszowane rzęsy, ale no ten tusz, on normalnie kosztuje chyba powyżej trzydziestu złotych, ale w promocjach można go dorwać w Super-Pharmie za dziewiętnaście do dwudziestu sześciu złotych w promocji, więc za taki tusz one bardzo długo wytrzymują, nie osypują się, długo się utrzymują, nie wysychają, więc naprawdę super, polecam Wam to, ten tusz. Jestem z niego bardzo zadowolona i na pewno do niego powrócę. No i tym sposobem mamy wszystko. To mój projekt denko. No i myślę, że takie krótsze projekty denko są fajniejsze, bo szybko, szyb, szybciej to mija, to nie są jakieś tasiemce. I teraz zabieram się za składanie nowych opakowań, nowych pudełeczek, żeby Wam pokazywać puste opakowania, jakie zużywam. W ogóle projekt denko dla mnie to jest super sprawa, bo to naprawdę teraz mam taką mobilizację w ogóle jak kręcę, żeby e, szybciej, znaczy żeby w ogóle zużywać te produkty, których mam mało, żeby móc Wam coś pokazać, więc dla mnie super. Wszyscy się cieszą z tego powodu, ponieważ szybciej zużywam, opakowania nie stoją, nie tracę też pieniędzy, ponieważ nie kupuję innych, e, innych kosmetyków, więc super sprawa, zachęcam wszystkich do projektu denko. Możecie nagrać mi odpowiedź na dole z Waszym projektem denko, czy napisać, albo napisać, czy miałyście któryś z tych, któryś z tych produktów, który na przykład u mnie się nie sprawdził, czy u Was się sprawdził, albo odwrotnie. W sumie to piszcie, co chcecie. <laughs> Dobrze dziewczyny, dzięki za uwagę, cześć!